Cieszą trzy punkty po bardzo ciężkim meczu, po trudnej wywalczone, po trudnej walce. E, jesteśmy zadowoleni e, i trzeba pochwalić tutaj naszych, naszą młodzież. Kacper dzisiaj strzelił pierwszą bramkę w Ekstraklasie, także zapamięta ten dzień na pewno do, do końca życia. A co do naszej gry, to na pewno musimy poprawić, poprawić, w ogóle grać odpowiedzialnie, tak? To tego brakuje w naszej grze. Nad tym będziemy pracować, nad tym się skupimy, bo bez odpowiedzialności w grze to będzie cały czas taki roller coaster i musimy być pewni, musimy być pewni, że, e, że wszystko, co robimy, ma sens.